Wyjątki przyspieszają wykonanie kodu. Zdawało Ci się, że jest inaczej? Całe życie w błędzie. Zapraszam na seans. Przygotowałem coś dla Was. W ramach ostatniego wyzwania mieliście do zaimplementowania konwerter z liczb rzymskich na arabskie i odwrotnie. I jednym z kluczowych punktów była tam obsługa błędów. Część z Was robiła obsługę błędów na wyjątkach, a część z wykorzystaniem kodów powrotu, czyli takich specjalnych wartości, na które się umawiamy, czy też twórca biblioteki się umawia, że taka wartość będzie oznaczała błąd. Więc w przypadku konwersji liczb rzymskich na arabskie zwracamy na przykład inta i wtedy takim kodem powrotu może być -1. Ponieważ -1 nie jest żadną poprawną wartością dla liczb rzymskich, to wtedy umawiamy się, że to oznacza błąd. Takie rozwiązanie oczywiście ma swoje wady, bo można go użyć do dalszych obliczeń. Można po prostu nie sprawdzić, czy rezultat z konwersji wynosi -1, a gdzieś tam dalej go używać i na przykład coś pomnożyć przez taką liczbę. Zresztą wiele bugów w programowaniu zdarza się właśnie w taki sposób. Ale tutaj kluczowe jest takie pytanie, które rozwiązanie jest szybsze? Czy użycie wyjątków będzie szybsze, czy użycie kodów powrotu? Intuicja pewnie większości z Was podpowiada, że kody powrotu będą szybsze, bo słyszeliście, że wyjątki są wolne. No to zmierzmy sobie. Mam tutaj taki przykładowy kod. Bardzo krótki. Dwie funkcje, która konwertuje akurat w drugą stronę, czyli z liczby typu int na string. Powinna nam zwrócić liczbę rzymską. To, co funkcja robi, to tylko sprawdza, czy liczba jest we właściwym zakresie, od 1 do 3999. Jeśli nie jest, to rzuca wyjątkiem, w tym przypadku std logic error, ale rodzaj wyjątku nie ma tu znaczenia. W przeciwnym po prostu zwraca 42. Druga wersja tej funkcji z kodami powrotu w przypadku błędu zwraca nam napis error. Więc tutaj po wykonaniu takiej funkcji trzeba sprawdzić, czy to, co ona zwróciła, to napis error, czy coś innego. Jeśli coś innego, to spodziewam się, że konwersja była poprawna. Tak w ogóle używam tutaj QuickBencha. Jest to Google Benchmark, tylko że przeniesiony do www. I QuickBench dostarcza nam takie środowisko, gdzie możemy testować, jak szybko możemy porównywać ze sobą kilka funkcji, kilka kodów, które wykonujemy. I tutaj przykładowo pierwsze z nich to będzie użycie wyjątków, drugie użycie kodów powrotu. W przypadku wyjątków jedyne, co musimy zrobić, co nam dostarcza ten framework, to stworzenie gotowej statycznej funkcji i w takiej pętli, która się kręci po tym stanie, state, testujemy nasze rozwiązanie, więc ono jest testowane kilkukrotnie.
I tutaj z użyciem wyjątków mamy oczywiście blok try. Próbujemy sobie skonwertować 42. No i co? Tutaj możemy sobie dalej to przetwarzać tak, jak leci, nie robiąc nic, żadnego sprawdzania. Ponieważ gdy wystąpi błąd, to wlecimy tutaj do bloku catch. I wtedy możemy sobie ten błąd wyświetlić, wpisać gdzieś, co tylko chcemy. W tym przypadku na razie nie robimy nic. Pomijamy obsługę, znaczy obsługa błędów jest poprzez złapanie wyjątku i ignorujemy go. Takie do not optimize result jest po to, żeby nam kompilatory są bardzo mądre, zauważcie, tutaj mam flagę optymalizacji O3, czyli wszelkie agresywne optymalizacje. Kompilator może zrobić, co tylko chce, więc on prawdopodobnie by wykrył, że ta zmienna result nie jest w ogóle nigdzie używana, więc nawet by tego kodu nie wykonał. Mądra bestia. Dlatego takie do not optimize mówi mu, aby tej zmiennej nie optymalizował. Funkcja, właściwie takie makro benchmark, powoduje nam zarejestrowanie tej funkcji. Ona bierze udział w konkursie. I druga funkcja to jest retcode, czyli robimy zasadniczo to samo. O, wiecie mi tylko zmienić dla tej samej wartości. Używamy z kolei tej drugiej funkcji, która różni się tym, że zamiast rzucać wyjątek, zwraca błąd. No i tutaj musimy jeszcze sprawdzić ifem, czy wystąpił błąd, czyli czy jest ten error. I dopiero wtedy możemy wykonywać kod dalej. Czyli jeżeli wystąpił błąd, to normalnie chcielibyśmy pewnie coś wykonać, czyli tak jak tutaj akurat nie robimy nic, więc w tym przypadku również nie robimy nic. Jedyne co to robimy continue, czyli każemy przeskoczyć do kolejnego obrotu pętli. Normalnie, gdyby to nie było benchmarkowane, wpisalibyśmy tutaj return. A w prawidłowym przypadku no, również nie chcemy, aby to zostało zoptymalizowane, ale tutaj jest prawidłowe wykonanie. Zwróćcie też uwagę na układ tego kodu obsługującego te dwa różne rozwiązania. W przypadku wyjątków, tak jakby na końcu dopiero robimy sobie obsługę błędów, nie musimy tutaj się nią martwić wcześniej, a w przypadku takiego rozwiązania musimy pisać ify w normalnym biegu kodu, czyli robimy odpowiednią logikę do tego. Wartości są te same, 42 i 42 tutaj, aby obie funkcje zwracały poprawny wynik. No to przetestujmy sobie to. Klikam Run Benchmark i chwilę czekamy. O, jakiś błąd. Extraneous closing brace, 30 linia. Tak, tutaj od bloku try bodajże. Catch. Nie potrzebujemy jednego. OK. Jeszcze raz. Tada! Co tutaj widzimy? Wyjątki były 6,5 raza szybsze niż kody powrotu. Zdziwko? Nie wiem, jak was uczyli, ale ja często słyszałem jeszcze parę lat temu takie hasła, że wyjątki są wolne, nie powinno się ich używać, o co w ogóle z tym chodzi, że to zbędny feature języka, a tu się okazuje, że wyjątki przyspieszają wykonanie kodu.
Czy jest gdzieś tutaj haczyk? Zawsze powinniśmy w takim razie używać wyjątków, skoro one są takie szybkie. Ano haczyk jest. Haczyk jest tutaj, gdy faktycznie ten wyjątek poleci. Zwróćcie uwagę, że teraz mieliśmy poprawne wykonanie, czyli wyjątek nie poleciał. Wszystko przeszło tędy, po prostu było sprawdzenie warunków i return 42 rzymskie. Więc w takim przypadku ta wersja jest szybsza, dlatego że nie ma tego dodatkowego sprawdzenia, nie ma ifa. Więc koszt takiego porównania jest dość znaczny, jak widzicie. Natomiast co się stanie, gdy wyjątek faktycznie poleci? Zmieniamy to na 0. 0 jest liczbą spoza zakresu. Klikamy Run Benchmark i czekamy chwilę. No to teraz widzicie, o co chodzi. W przypadku, gdy wyjątek poleciał, wyjątki są 160 razy wolniejsze niż kody powrotu, w tym akurat konkretnym przypadku. Dlaczego? Ano dochodzi tutaj jeszcze mechanizm odwijania stosu. Musiałbym Wam dokładnie wytłumaczyć, jak działają wyjątki, ale to chyba temat na jakiś dłuższy odcinek. W każdym bądź razie, gdy leci wyjątek, faktycznie musimy usunąć to, co było na stosie, czyli tutaj zmienną result, którą sobie tworzyliśmy. Napotykamy na blok try i dopiero teraz wchodzimy do bloku catch, aby obsłużyć w jakikolwiek sposób ten wyjątek. Natomiast tutaj nie ma żadnego mechanizmu odwijania stosu, jest zwykłe sprawdzenie. Jest if, weszliśmy tutaj do środka, zrobiliśmy co trzeba, czyli w tym przypadku zignorowaliśmy błąd, no i taka wersja jest akurat szybsza. Zadacie więc pewnie pytanie, kiedy warto stosować wyjątki, albo czy taki koszt się w ogóle opłaca. Moim zdaniem w większości przypadków warto stosować wyjątki. Wyjątek, jak sama nazwa wskazuje, to sytuacja wyjątkowa. Powinien więc pojawiać się bardzo rzadko. No chyba że napiszecie źle kod albo robicie obsługę przepływu programu przez wyjątki, czego nie powinno się robić. Ogólnie chodzi o to, aby wyjątki wylatywały jak najrzadziej, więc jeżeli będziecie używać takiej biblioteki do obsługi liczb rzymskich, do konwersji takich liczb, które są w zakresie, czyli już takie, które wiecie, że będą podawane zazwyczaj dobre liczby, to jak najbardziej wyjątki będą właściwą opcją. Jeżeli natomiast będziecie używać tej biblioteki do sprawdzania, czy dana liczba może skonwertować się na rzymską, to będzie zły pomysł. Właśnie z powodu wyjątków. Do sprawdzania lepiej by było użyć zwykłej funkcji if, która sprawdzi, czy liczba jest w zakresie i zwróci boola. I nic więcej. Bool, true albo false i to wszystko. Natomiast jeśli faktycznie używacie tego do konwersji i zapewnicie, że dostaną się tam odpowiednie liczby z odpowiedniego zakresu, to wtedy wszystko jest ok.
Mógłbym tu powiedzieć jeszcze o naprawdę wielu rzeczach, między innymi tym, jak te wyjątki są zaimplementowane i dlaczego to podejście, które jest obecnie, jest takie szybkie, a podejście, którego Was uczyli być może na uczelniach, mówili, że jest wolne. To się zmieniło w latach 90., to jak to było implementowane w kompilatorach. Z tego też powodu między innymi pierwszy kompilator języka C++, czyli Cfront, który rozwijał Bjarne Stroustrup, no niestety nie podołał zadaniu i projekt został zarzucony. Jest tego naprawdę dużo, ale myślę, że spokojnie mógłbym o tym mówić przez ponad pół godziny. Więc zostawmy to sobie na kiedy indziej. Tymczasem żegnam się z Wami. Na razie.